Trwają właśnie warsztaty letnie, w których uczestniczy siedemdziesięciu sześciu uczniów. Podzieleni są na osiem grup, tak aby uczniowie mogli poznać różne obszary chemii.
Uczestnicy warsztatów letnich poznali między innymi syntezę powszechnie znanego leku przeciwbólowego, przeciwgorączkowego, jakim jest kwas acetylosalicylowy, znany jako aspiryna. Do przeprowadzenia tego ćwiczenia potrzebne są takie odczynniki jak kwas salicylowy, bezwodnik octowy, kwas siarkowy, zimna woda i metanol. Niezbędne jest też szkło laboratoryjne widoczne na grafice. Aby otrzymać aspirynę, do kolby stożkowej dodajemy kwas salicylowy, bezwodnik octowy i dwie krople stężonego kwasu siarkowego w ilościach wskazanych w przepisie. Następnie kolbę ogrzewamy w łaźni wodnej przez dwadzieścia minut, po czym ochładzamy. Po ochłodzeniu dodajemy zimnej wody i dokładnie mieszamy. Po wytrąceniu się kryształów kwasu acetylosalicylowego odsączamy go pod zmniejszonym ciśnieniem, a następnie suszymy. Surowy produkt poddajemy oczyszczaniu.
Po przygotowaniu aspiryny, oczyszczeniu jej, robiliśmy ją w formie również kapsułek, tabletek, taką jaką możemy kupić w aptece.
Uczniowie realizowali również zajęcia praktyczne z takiej tematyki jak emulsje kosmetyczne, procesy sorpcyjne, oznaczenie pH metryczne i konduktometryczne symulowanych płynów ustrojowych, analiza kationów i anionów, światło w analizie chemicznej, nanomateriały oraz materiały ceramiczne w medycynie.
Można było sprawdzić zawartość kationów oraz anionów w danym roztworze przez stwierdzenie barwy, koloru osadu oraz wytrącenia się osadu lub niewytrącenia się i przechodzenia do następnych grup, które powstawały.
Uczniowie dokonywali takie analizy, jak wykonują na co dzień studenci. Wykonywali oznaczenie magnezu oraz oznaczenie żelaza tą kolorymetryczną, spektroskopową. Tak to robią na zajęciach takich już normalnych laboratoryjnych nasi studenci, czyli kilka lat do przodu. I tutaj korzystali już z nowoczesnych technik, czyli musieli pobrać roztwór, przygotować samodzielnie roztwory kalibracyjne, przygotować samodzielnie próbkę, przeprowadzić kompleks barwny i wykonać samodzielnie analizę, a w jej oparciu w Excelu przygotować krzywą wzorcową i wyznaczyć stężenie próbek, te, które analizowali.
Odważamy dokładną wagę, bo to jest bardzo ważne, żeby końcowy wynik był bardzo dokładny, żeby można go było porównać. Teraz mamy mieć jeden jeden piętnaście dokładnie i teraz próbujemy to jak najdokładniej odważyć.
Na warsztatach dotyczących oceny bioaktywności biomateriałów polimerowych uczniowie zapoznali się przede wszystkim z definicją biomateriału e, oraz e, jego właściwościami, możliwościami aplikacyjnymi. Ponadto mogli samodzielnie przygotować symulowane płyny ustrojowe, takie jak sztuczna ślina, S B F, e, sok żołądkowy, czy też płyn Ringera. Następnie przeprowadzili oznaczenia fizykochemiczne matryc polimerowych, oznaczyli P H oraz wykonali oznaczenia konduktometryczne. Ponadto również wyznaczyli stopień pęcznienia materiałów hydrożelowych.
Jeżeli chodzi o sprzęt laboratoryjny, wykorzystywaliśmy tutaj od bardzo prostego, jakim jest na przykład pipeta, do bardziej zaawansowanych, jakim jest spektrofotometr.
W trakcie warsztatów uczniowie mieli okazję samodzielnie wykonać krem z lanoliną oraz nauczyć się, w jaki sposób ocenić jakość takiego kremu oraz zbadać podstawowe właściwości fizykochemiczne dla emulsji kosmetycznej. Uczniowie mają okazję zapoznać się z podstawami recepturowania kosmetycznego, zaznajomić się z zawodem technologa. Takie emulsje też sami mają okazję zabrać do domu, także myślę, że jest to bardzo ciekawe doświadczenie dla nich.
Małopolska Chmura Edukacyjna. Dołącz do zajęć i podnieś swoją wiedzę przed rozpoczęciem studiów.